Cześć! Dziś pomówimy o dodatku Poprzez historię do osadników. Jeżeli mnie znacie, to wiecie, że ja z osadnikami mam bardzo trudną relację. To było tak, że zagraliśmy kilka razy i zupełnie nas to nie porwało. Potem przyszedł pięćdziesiąty pierwszy stan i tutaj było o wiele lepiej i u nas został na półce. No i potem przyszły Królestwa Północy, które też naszym zdaniem są lepsze od osadników. I też są na półce. Zatem jak to się stało, że Poprzez historię wylądowało na naszym stole? Czy dodatek, który robi z gry kampanię, na pewno ją ulepsza? Czy jest to dodatek dla wszystkich? Sprawdźmy. Poprzez historię jest to dodatek kampania w otwartym świecie, gdzie trzeba nasze imperium przenieść przez różne epoki i je rozwijać i... No właśnie. Ja już na wstępie Wam powiem, że Poprzez historię to nie jest dodatek dla wszystkich, nie jest to dodatek dla żółtodziobów, nie jest to dodatek dla nubów, jeżeli chodzi właśnie o osadników. Tak jak wspominałam, my w osadników graliśmy kilka razy, kilkanaście razy, zanim wyrobiliśmy sobie na ich temat opinię i zanim stwierdziliśmy, że pięćdziesiąty pierwszy stan jest lepszy. No i teraz o co chodzi? Dostałam od portalu Poprzez historię. Przyszło do mnie pocztą, nie, nie spodziewałam się tego w ogóle. Otworzyłam paczkę i okej, świetnie. Tylko że ja nie mam podstawki, bo, bo jej nie miałam, bo na tyle nam ta gra nie podeszła, że po prostu się jej pozbyliśmy. No i teraz co zrobić? Trzeba było ogarnąć podstawkę z drugiej ręki, najlepiej, żeby było taniej. Więc mamy to jeszcze ze starym logiem portalu, e, mamy właśnie Imperial Settlers po angielsku, no bo gramy, bo gram z Matem oczywiście. No i teraz e, osadnicy poprzez historię jest tak naprawdę językowo niezależne, bo karty są um, na stole, także jedna osoba, która przeczyta takie karty, e, wszystkim innym może powiedzieć, o co chodzi, także tu akurat nie było problemu, że to było po polsku. No ale do rzeczy. W pudełku znajdujemy masę nowych kart. Są karty odkryć, mamy karty jakichś tam celów, które musimy osiągać w trakcie rozgrywki, no i bloczek naszego imperium, w którym zapisujemy e, nasz progres. No i teraz tak, czy Poprzez historię jest dodatkiem dla wszystkich? Zdecydowanie nie. Jeżeli jeszcze się nie nagraliście w osadników, jeżeli jeszcze nie twierdzicie, że jesteście mistrzami w tej grze, jeżeli jeszcze są jakieś frakcje, którymi nie graliście, jeżeli otwieracie pudełko, wyciągacie talię i nie wiecie, czego się spodziewać, to nie. Poprzez historię Wam nie pomoże. To jest trudny dodatek. Wygranie kampanii graniczy z cudem. To się robiło trudniejsze od Robinsona. Gra się tak samo jak w normalnych osadników, tyle że na koniec każdej rozgrywki musimy zapłacić ekstra zasoby, dostajemy ekstra karty i wszystko jest ekstra, ekstra.
No i e, niestety, ale z gry na grę to się robi coraz trudniejsze, bo za każdym razem, kiedy dostajemy nową prowincję do naszego imperium, no to niestety musimy za nią zapłacić punktami. No i za każdym razem chcemy mieć tych punktów więcej, żeby dostawać nowe wynalazki. Jeżeli nie jesteśmy w stanie dostać wynalazku, przegrywamy i nasze imperium się kruszy. Jeżeli trzy razy pod rząd zdobędziemy malejącą liczbę punktów, nasze imperium upada i się kruszy. Więc o co chodzi? W Poprzez historię, tak jak nasze imperium przechodzi przez kolejne epoki, tak dostajemy nowe karty prowincji, które ulepszają naszą rozgrywkę i dają nam jakieś specjalne bonusy. Tak samo karty wynalazków dają nam jakieś specjalne bonusy, ale karty wynalazków kupujemy za nasze punkty zwycięstwa. Jeżeli tych punktów nie mamy wystarczająco, to takiej karty nie możemy kupić, czyli zdobywamy zero punktów, czyli przegrywamy. Hmm. Więc jak to się ma do rozgrywki w kilka osób? No raczej nie fajnie, ponieważ te karty wynalazków, ich nie ma wystarczającej liczby, żeby każdy taką kartę dostał. Czyli ja rozumiem, to jest wyścig i tak dalej, tak trzeba się starać jak najbardziej, żeby dostać te punkty. Nawet w rozgrywce dwuosobowej było nam trudno, bo jest jedna karta czterdziestopunktowa i Matt tę kartę kupił, ja miałam czterdzieści punktów, nie mogłam kupić karty za czterdzieści pięć punktów, więc przegrałam, bo nie mogłam kupić tej karty. A Matt z kolei przegrał w jakiś inny sposób, także oba, oba nasze imperia się rozkruszyły w tej samej rozgrywce, trzeba było zaczynać od nowa. No i takich gier, e, rozgrywek w tej kampanii będzie pewnie około dwudziestu i tak są krótsze, bo mamy tą jedną rundę mniej w każdej rozgrywce, ale tak czy siak trzeba tych gier naprawdę sporo zagrać, żeby przejść całą kampanię. Um, no i no nie jest to proste, bo za każdym razem, kiedy dostajemy nową prowincję, musimy za nią zapłacić punktami i no w pierwszej rozgrywce to będzie minus pięć punktów, potem minus dziesięć, minus piętnaście i tak dalej. No a cały czas chcemy mieć też punkty, żeby właśnie zapłacić za karty wynalazków. I o ile te punkty przechodzą nam z rozgrywki na rozgrywkę, te niewydane punkty, no to jest właśnie bitwa o te karty, bo ich nie ma wystarczającej liczby. Także to jest moim zdaniem, to jest świetne dla graczy solo. Jeżeli jesteście fanami osadników i gracie solo, to jak najbardziej poprzez historię to jest świetny dla Was challenge. To jest, jeżeli już się nagraliście, jeżeli myślicie, że nic ta gra wam więcej nie przyniesie, jeżeli znacie już wszystkie talie na przestrzał, to poprzez historię na pewno jest czymś dla Was, bo jest to, naprawdę trzeba się bardzo skupić, trzeba, trzeba mieć naprawdę już wypracowane swoje strategie, jeżeli chodzi o te różne talie i no trzeba lubić tę grę. Nasze imperium skruszyło się już kilkakrotnie niestety, no i cały czas jeszcze będziemy próbować pchać, żeby, żeby tę kampanię wygrać, bo nie, ja to nagrywam nie wygrawszy kampanii, bo może nigdy bym wtedy tego nie nagrała, bo naprawdę, naprawdę to jest trudne.
Trudne. Jak wam się udało, to źle gracie. Pamiętajcie, to jest tak samo jak z Robinsonem. Także jeżeli naprawdę, jeżeli gracie solo, jeżeli gracie w osadników bardzo, bardzo dużo, to tak, to jest rzeczywiście świetny dodatek, bo nie wiem do końca, dlaczego to się nazywa w otwartym świecie dodatek. Tak nie bardzo to widzę, ale jest to kampania, gdzie naprawdę przesuwamy się na różnych torach, wykonując nasze cele, dostajemy bonusy i mamy wrażenie, że to nasze imperium się ulepsza. Także no to jest na pewno duży plus. Jeśli chodzi o wykonanie, no to ja tutaj do portalu nigdy nie miałam jakby zastrzeżeń, tu wykonanie wszystko jest e, pasujące do wykonania osad- osadników, do podstawki, także tutaj nie widać żadnej różnicy. Jeżeli chodzi o regrywalność tej gry, no to ona Was zmusza do regrywalności. Jeżeli myślicie, że ograliście już osadników, to jeżeli weźmiecie poprzez historię, to da Wam to co najmniej dwadzieścia rozgrywek, do których będziecie jakby zmuszeni, żeby przejść tę kampanię. Ale powtarzam, solo. Nawet grając w dwie osoby, wydawało mi się, że jednak jest to dość trudne. Nie wyobrażam sobie grać w trzy lub cztery. Wydaje mi się, że to jest świetna, właśnie świetny dodatek dla graczy solo. U nas jest tak, że ja z osadnikami mam, tak jak mówię, dość taką dziwną relację. Mat ich lubi, Mat ich polubił ostatnio. Ja, ja nie mogę się do nich przekonać w stu procentach. Ja zdecydowanie wolę Królestwa Północy, zdecydowanie bardziej wolę pięćdziesiąty pierwszy stan. E, oni zostaną na półce tylko dlatego, że chcemy przejść ten dodatek, chcemy w jakiś sposób tę kampanię wygrać. Nie wiem, czy nawet nie będziemy w dwójkę grali jednym imperium, żeby to wygrać solo, bo, bo to jest challenge. I tutaj trzeba się z tym pogodzić, że to nie jest prosta gra. O ile ma proste zasady, to jest naprawdę trudna do wymasterowania, czy jak to się mówi. Także jeśli nie jesteście wielkimi fanami osadników, to poprzez historię Was do tego nie przekona, bo będzie Was wmuszało więcej i więcej rozgrywek, jak znienawidzone brukselki. Natomiast jeżeli lubicie osadników i jeszcze dodatkowo, jeżeli gracie solo, to to jest dodatek must have, to musicie go mieć, bo naprawdę dużo wnosi, urozmaica trochę rozgrywki. I daję Wam tu wyzwanie, rzucę Wam wyzwanie, pokonajcie mnie, pokonajcie, bo, bo chyba się nie da. Poprzez historię. Dla fanów. Jeśli podoba Wam się to, co robię, to zasubskrybujcie, zostawcie komentarz, a jeżeli nie, to wiecie, co z tym zrobić. Na razie.